Czemu, czemu, ja nie, czemu ja nie wiedziałem, że zdradzam?
Jesteśmy po sesji.
Najza...
Bo byś się wygadał może.
Nie, ty, ty... Nie, nie, on, on, on nie zdradził.
Jeszcze. Wtedy. On po prostu uciekł, tak? Ze strachu.
Tak, on po prostu uciekł. Mhm.
A mogę wiedzieć, kim jest ten Patricio teraz?
Na, nie domyślasz się?
Ale ja nie wiem.
Yy, ja mogę powiedzieć, bo ja
Ja też nie wiem.
No.
chyba wiem.
No mów, mów.
Panem Kruków.
Dokładnie.
No.
Ale kim jest pan Kruków?
Pan Kruków to jest tak, jak w moim wątku było powiedziane, że szerzy herezję. Czyli jakby tak jak jest Golkonda, to to jest zupełna od- odwrotność. Pan Kruków dąży do tego, żeby nie było człowieczeństwa, żeby wampiry wszystkim rządziły i tak dalej i on to o tym naucza.
Okej.
A Dante naucza dokładnie, droga bestii, tak, a Dante naucza dokładnie odwrotnej ścieżki.
Czyli droga bestii.
Czyli skoro on jest drogą bestii, to pewnie jest gangrelem.
Ej, ej, ej.
Hmm.
Wypraszam sobie.
Nie no, na bank jest. Mam pytanie, czy ja zagram teraz dwie postacie?
Nie.
Nie.
Czemu?
Bo nie, <laughs> bo masz Roberto.
Ja mogę, ja mogę grać obydwie.
Nie, masz Roberto.
Ja, ale przepraszam, to była kre, kreacja postaci idealna, proszę mi jej nie zabierać.
Nie, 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 nie.
<laughs>
Przykro mi, ale nie.
Tworzyłeś postać na jedno strzała, to teraz masz.
<laughs>
Ale mam, ale mam pytanie, poważnie, ja nie zdradziłem jako Pat, Patricio. Uciekłem, bo uciekłem. To on...
Nie, nie, ty po prostu uciekłeś, bo się bałeś. Dokładnie.
Ale to, to co się wydarzyło później, stworzyło to, co stworzyło.
Tak, to co, to, co się stało, to stworzyło to, co się stworzyło. Po prostu twoją nienawiść do Tremere.
Mhm.
No ale czemu to ja nie wiem po prostu.
Nie wiedziałeś tego, bo nie chciałem ci tego mówić, bo wtedy lepiej to zagrałeś.
No.
No.
Ja bym ci powiedział, że, że jesteś panem Kruków, to byś to wiedział i byś nie zagrał tego tak naturalnie
Naturalnie.
Ale Patricio w tamtym momencie nie był panem Kruków.
jak teraz. Nie, nie był, nie był.
On się później pewnie stał. Potem były jakieś wydarzenia, które do tego doprowadziły, tak?
Mhm, dokładnie.
No i dlatego, dlatego jako gracz nie miałem pojęcia, nie miałem żadnego zamiaru was zdradzić.
Dokładnie tak.
Miałem, miałem tylko przekazane, że mam uciec na końcu.
Zdrajcami byli Prometeusz i Perul Marian. Brawo.
Przepraszam bardzo, ja nie byłem zdrajcą, ja tylko broniłem yy, swojej miłości.
Prometeusz był...
Reszta mnie nie interesowała.
Kurde, ty Da- Dantego, Dante sprzedałeś i chciałeś nas sprzedać też.
Ja chciałem powiedzieć, że Prometeusz był bardzo oczywistym zdrajcem już po opisie, który dostałem.
Tak, tak, tak.
Tak, trochę tak.
No, w
<laughs>
Tak, tak, ja wiedziałem, ale...
sensie,
Obviously.
<laughs> A...
Ale ja sobie pomyślałam tak, kurde, pan Kruków, ja się zastanawiam. Zbyt oczywisty jest ten Prometeusz. Mówię, kurde, ktoś inny będzie pewnie. <laughs>
Ale
No i...
Dla, dlatego...
satysfakcja z wrzucenia Dantego do gnojówki była po prostu, zrobiła mi sesję.
<laughs> To było piękne. To było po prostu piękne.
Po prostu to, był, to zrobiło Mateo ostatnie parę lat.
Ale to ja rozumiem, ja rozumiem, dlaczego ty się zgodziłeś na tego geja, bo to całkiem odwróciło uwagę od Patricio, że on by mógł być kimkolwiek panem Kruków.
<laughs> Dokładnie.
Jak ty go teraz, za... Jak ty go teraz zagrasz?
Musi być pedałem.
A jej.
Wiecie, przez sześć stuleci coś mogło mu się zmienić.
Może się odmieniła orientacja. No właśnie.
Poza tym już nie ma człowieczeństwa, więc nie ma takich ciągot.
Dokładnie, dokładnie.
E, poszerzył mu się pewien otwór w ciele.
Ojejciu.
E, słuchaj, e, u, tak przeczytałam ten czat teraz, Marian, tak trzeba wpuścić komuś w pierdol i kurna bierzemy ich w piątkę, tego typa.
Słuchaj, no wiesz, Ryan wchodzi cały na biało, Roberto jeszcze się będzie przepychał z nim w drzwiach.
Ja nigdzie, ja nigdzie, ja nigdzie nie idę, ale prawie tą babę udusiłem jako Patrycję.
Jak nie idziesz? Ty z twoją potencją, kurna, idziecie obaj. <chuckles>
A, ale ja nie wiem, my ja nic, ale ja nic nie wiem jako Roberto o żadnym panu Kruków, nic, więc nie mam żadnej...
Ja was tam ciągnę. Jeszcze. Jeszcze.
Judy cię poprosi, to nawet nie będzie zadawał pytań.
Właśnie. Roberto, trzeba wpuścić komuś w pierdol. Dawaj go, kurde.
Myślę, że wy, wystarczy, że Judy
<chuckles>
<laughs>
powie, okej, nie musisz iść, ale ja tam idę.
I sam pójdziesz.
Truskawek prawie ją udusiłem, było tak blisko.
Byłeś blisko, no. Ta walka z wampirzycą. Ale ci miałeś szczęście, że, ci, że jej nie weszło na to splunięcie, bo jakby trafiła w oczy, ujuj.
Ale kurde, mój rzut na, przy, przy kontrataku na y, Alberto, osiem, jeden, osiem y, porażek.
To, to ty...
Mm, no.
To się wzięło i zabiło.
No.
Ale ten...
Ach.
Ja, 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 ja ten... Y, przyznaję się Truskawek, bo ty tam dawałeś mi jakieś wskazówki, kogo nie atakować, kogo nie.
Mm.
Y, bo ja...
Dlatego widziałem, jak Dante cię atakował, że unikałeś, więc to był dobry ruch.
Tak. Znaczy się, ja pam-, ja z-, nie pamię-, nie pamiętam, czy mówili, że ten Patrycja atakować, czy nie. Ale nawet gdyby, to pomyślałem sobie, dobra, Patrycja jest tutaj wielkim gościem, to pewnie mistrzyni go sobie załatwi jakimś tam czarem, czy, czy czym innym. To ja, to ja Mateo będę na, na solo brał.
No, tak, takie było założenie. <laughs> Takie było założenie. Dante i Walentyna wiedziałem, że się nie będą mieszać w ten, e, w walkę, dlatego to była walka jeden na jeden tak naprawdę pomiędzy
Znaczy ja
Powiem wam
wami.
byłam taką typową damą w opresji, więc
szczerze...
O,
na...
No.
Dante, Dante był taką pizdeczką, że nic nie zrobił, nie? Bo się po prostu bał.
Och well.
A szkoda, znaczy się, bo, bo ty mnie zas-, z-, tą inkwizycją to było zaskoczenie największe. W sumie ba-, bardzo do-, ba-, ale to bardzo dobrze było w postać wpisane, ponieważ pewnie wampiry się te, z-, nikt, żaden wampir by się tego nie spodziewał, więc ja jako gul też się nie spodziewałem, że może być jakiekolwiek zagrożenie z czyjejkolwiek strony w tym momencie, że tak.
<laughs> Wiem! O to chodziło.
A szkoda, bo ja, z-, bo ja miałem plan, że zadałem tą zagadkę z trumną, to ja myślałem, że ten, nie wiem, coś tam podejdę do Patrycji, coś tam dźgnę i powiem, teraz będziesz miał swoją trumnę, ho, ho, czy coś w tym guście.
O to chodziło. Mm. <laughs>
Mi było tylko przykro, że nie, nie przeżyłem do, do odegrania sceny, że musiałem Walentynie wytłumaczyć, dlaczego to zrobiłem.
No, szkoda,
Strasznie na to liczyłem.
No ale właśnie o co chodzi?
szkoda, bo wtedy...
Dlaczego?
Jak to
E, no wytłumacz się,
Chciałeś się pozbyć
dlaczego?
wytłumacz się Marian, wytłumacz się Marian.
Dantego, tak?
Jak, jak to dlaczego? Generalnie Walentyna była miłością życia Mateo, a Dante był kimś, kto mu ją odebrał.
Mhm. Rywalem.
Więc y, Mateo cierpiał każdego dnia, kiedy widział was razem, ale wiedział, że nie jest w stanie was rozdzielić i w sumie nie chciał was rozdzielać, ale kiedy już dorwała go inkwizycja, to stwierdził, że odda wszystkich pod warunkiem, że, że tobie nic nie zrobią.
Mhm. Mhm.
A, ma, a był jeszcze plot twist, że nawet e, to, to by nawet się nie wydarzyło, bo wtedy by cię zabili. <laughs> I powiedzieli, że no deal. <laughs>
No, trudno, ale dalej, wiesz, robiłbym wszystko, co w mojej mocy, żeby obronić Walentynę.
No, no, jasne.
No ja myślałem, że jak ja umrę, to ja to samo powiem Dantemu, no ale nie wyszło.
No, no. To ty nie miałeś umrzeć.
No ja wiem, nie, nie, ale ja tego nie widziałem, nie?
Jedyny miałeś przeżyć.
Mm. No.
No ale ja też miałem wpisane, ja to na przykład powiedziałem, słuchaj, to ja będę grał geja, to był mój pomysł <laughs> i będę się kochał w Dante.
Hmm.
No.
Dokładnie tak. Hm. Ale dzisiaj spokojnie zagrał, bo już, bo już się bałem, że będziesz przesadzał, ale nie, nie, fajnie, fajnie zagrałeś tak delikatnie.
No, nie chciałem tam.
Hmm.
Że ten Bart nie poszedł, to się trochę oburzyłem.
<laughs>
A miałbym te dwieście monet w kapsie?
A, jako kowal, może
Jako kowal w sumie?
Syn kowala w sumie.
w, w syn kowala, w domu, w domu mógłbyś mieć taką gotowiznę.
No ale jednak. Pan poczeka, ja pobiegnę do domu. Wezmę żel i monety, yy, znaczy monety, monety.
<laughs> No, a ogólnie jak się wam podobało dzisiaj wszystko?
Ja tylko chciałam powiedzieć, że bardzo przepraszam za straty moralne i utratę poczytalności z, z okazji mojego śpiewania.
Bo
E, Wymagała tego rola jedna i druga, więc y,
Nie.
Nie, nie no, są...
y, mea culpa.
Było mega, było pięknie.
Nie no, na...
Naprawdę wielki szacun i mamy nadzieję, żeby, znaczy ja mam nadzieję, że będziesz tam śpiewać częściej.
Ja się tak trzęsłam jak osika, dłonie mi się trzęsły i głos też po prostu, bo nie przywykłam do tego, więc y, bardzo przepraszam.
Wyślij przelew o treści piosenki Odi na numer.
W, w Voice of Server masz, masz mój głos.
<laughs> Oj tak, ja mu, i masz, i masz mój topór.
<laughs> Dziękuję.
<laughs>
Jesteście mili, rozumiem, dziękuję.
Ode mnie masz, ode, ode, ode mnie masz Golden Buzzer straight to live shows.
Tak, dokładnie. No.
Coś mówiłeś, Zajce? Bo przerwało.
Tak, coś, coś mówił, ale przerwało.
Mówiłem, mówiłem exp.
A.
Exp? Za dzisiaj nie, żadnego expa nie dostajecie.
Nie byliśmy dzisiaj...
Powiedziałeś, że powiedział, powiedziałeś, że
Ja byłam sobą. <laughs>
Przez chwilę i nic, i nic nie zrobicie.
dosta-, powiedziałeś, że dostaniemy exp symbolicznie.
Tak? Mówiłem tak?
Tak mówiłeś.
Nie no jasne, żartuję, daj- dajcie sobie trzy.
No, no deal, <laughs> myślałem, że powiem no deal, jak
<laughs>
No deal.
inkwizycja i tyle.
No deal.
Módlcie się, żebym bardziej nie zmienił umowy.
<laughs>
<laughs> Możecie sobie trzy dostać dzisiaj.
To trzeba zmienić rozgrywkę.
Symbolicznie.
Je- Zabawne, jeszcze gdyś powiedział, dobra, trzy expa, ale na wasze post- <laughs> postacie zagraliście dzisiaj.
Bym ją załatwił zapasami w kiślu. Niewiele brakowało.
Jak się scena końcowa podobała?
E, no ja, ja przepraszam, ale zniszczyłeś mnie tą sceną po prostu.
Mówiłem, że, że, że będziesz cierpieć.
E, mówi, mówiłeś, że będę płakać, płakałam, także szacun. <laughs> E, to jest drugie dno jeszcze generalnie tego, co się stało dodatkowo, które mnie dobiło. E, więc naprawdę.
Znaczy ja nie wierzę, że... Przepraszam, ale bo ja myślałem, że Patricio będzie ratował tą... Znaczy w moim zdaniem, gdyby to była moja postać, to jako Patricio ratowałbym Walentynę.
Możliwe, to, ale wiesz co, nie, on za, to było za dużo. Wampiry, a później ci ludzie, nie, nie, to było za dużo dla Patricio.
No tak, ale to jednak wiesz, power of love i w ogóle, no to... Znaczy ja wiem, ja, ja wiem, ja, ja wiem, no takie było założenie postaci, ja wiem, ale ja mówię, że jak, jakby to była moja postać, ja nie mówię, że ten, gdyby, to, to bym wbiegł ten, ten wyrzuciłbym ją i niech ucieka.
Możliwe, ale takie założenie postaci. To jest założenie postaci, no. No, to to by się ratował, jasne.
Coś bym wymyślił.
Musiałeś uciec, żeby mu lata, lata później wpuścić w pierdol <laughs> po prostu w cieniasach.
Dokładnie.
No.
A oni się bili, bo ja nie wiem.
Co?
Tego nie było na sesji, ja nie wiem, że Dante się spotkał z panem Kruków.
To, to było, to było e, poza sesją. To było, jak sobie pisaliśmy z Odi.
Mm.
A ten, y, a
Co się wydarzyło na
Mhm.
to
przeskokach.
Na przeskoku.
Patricio, on nie, czy Patricio w tym momencie, co się działo wszystko, to on był wampirem? Został później wampirem?
Później chyba.
Później.
Ciekawe. Ciekawe.
Ciekawe, jak długo dochodził do siebie.
Długo.
I czy to był jego pomysł, czy przypadek?
A to już nie będę mówił.
E,
O tym w następnym odcinku.
Dokładnie.
Ja, ja mogę, ja mogę polecić na sesję solową. Patricio, co wydarzyło się w przeskoku?
Nie może, bo to, bo to był memoriam Dantego, więc...
Ale ja mówię na inną sesję. Jakbyś planował, to ja mogę zagrać znowu. <laughs> Polubiłem tę postać.
e, mnie się bardzo podobała e, ostatnia emocjonalna wymiana zdań z Dantem i te podniesione głosy. Wysz-, myślę, że wyszło naturalnie.
Tak.
Mm.
Jak zwykle Odi mega po prostu odegrałaś to.
Wiesz, ja byłam zdenerwowana całą sytuacją, tym, co widziałam. Wiem, co Judy myśli po tym, co zobaczyła. I jeszcze on zaczął krzyczeć, no to już no jakby mogło iść gorzej, ale nie chciała pogarszać jego stanu, bo widziała, że jest zdenerwowany, wolała go uspokoić, ale sama się zdenerwowała i trochę tak przyhamowała się.
Wam powiem, same zdradzieckie mędy w tej drużynie.
No.
Walentyna była, o, o kurna, nieskazitelna.
Ja mówię o faceci. Ja mówię o faceci.
Jedyna nieskazitelna. Jedyna.
Każdy coś miał...
Dlatego poszła na stos.
Tak, właśnie, za niewinność. Ale wybaczyła wszystkim, więc słuchajcie, na pewno jest w niebie i przy Panu, tak jak marzyła.
Właśnie, jakby zdradził. Ale tu brawa dla Mariana też jeszcze podchwycił właśnie.
No, Marian, świetnie, żeś podchwycił dzisiejszy ten. W sumie te, jeśli chcecie, zagłosujemy na gracza sesji?
Możemy.
A tak.
Do, dobra, to zaczniemy od Odi.
Yy, myślę, że Marian.
Dobrze. Marian?
Ja myślę, że Odi. Chociaż nie, przepraszam, przepraszam, yy, ten Roberto.
Prometeusz?
Roberto.
<laughs> Zajcew. Dobrze.
Patricio.
E, Prometeusz?
Ja, ja myślę, ja... Nie, znaczy się pod-, też podobał mi się, Marian, jak podchwyciłeś ten temat, ale wydaje mi się, że jednak Odi, o-, Odi tutaj.
Ojejciu, to mam po jednym. Zajcew?
Ojej, e, Odi dostała jeden, Marian dostał jeden i ja mam jeden.
Tak.
Prometeusz.
Musisz utrudniać. Dobrze, ode mnie dostaje e, Marian, ale jeszcze mamy dwóch e, słuchaczy. Limon?
Liman może spać.
Nie poszedł spać.
Nie śpi.
Spokojnie, spokojnie. Miałem ci dać punkt, ale za takie wredne urywki ja dam panu od teorii spiskowych.
Dobrze. Pols?
Odi zamiotła, dla mnie. Punkt dla Odi.
Masz trzech <laughs> liderów.
Ja pierdzielę.
Daj wszystkim jeszcze po jednym i będzie daj wszystkim po
Po, je, po jednym.
Dajcie, da, macie wszyscy po jednym, bo to nie chce mi się po prostu.
jednym. On już,
Dziękujemy.
Dziękujemy.
wiesz, on już nawet tego w głowie nie liczył.
Ech. Nie, ja liczyłem, ale mówię, no kurna, właśnie, to skombinuj. Nie mówię, nie, no dawaj, każdy jeden. No, a jak się nauczanie podobało dzisiaj?
Słuchaj, to ja wydaję dwanaście punktów, od razu mówię.
Dobrze.
Bardzo pouczające.
Wiesz na co?
Wiem na co.
E, ja powiem tak, że mi-, wydawało mi się, że Alberto by raczej... Miałem parę pytań, które mógłbym za-, tak przyszły mi na myśl jako pierwsze, ale potem pomyślałem, że Alberto by ich nie zadał. On jako on, więc tylko zadałem to, to jedno.
Mm.
Ale ciekawy motyw.
No rozumiem.
Szczerze, ja bym... Jednej sceny mi brakowało takiej. Ja wiem, że może godzina coś, ale ja bym jeszcze nas na piętnaście minut wpuścił faktycznie do tej karczmy i niech to się wydarzy po tej karczmie.
No właśnie, ta karczma nie miało być żadnej karczmy. Prometeusz miał was...
Ja wiem, ja wiem, ja wiem, że takie założenie, tylko chodzi mi o to, że takie miejsce, żebyśmy my, bo ja myślę, że nam się uda porozmawiać o tych naukach mistrza i że my się powymieniamy poglądami na, na ten temat be-, bez mistrza.
Wiesz co, jasne. Cześć, Kamyczek. Nie, jasne, ja rozumiem, ale to właśnie miało być takie e, prorocze, że wybaczanie i tak dalej, a tu masz aż dwie zdrady prawie, że trzy nawet.
No ja wiem, ja wiem, ja kumam, bo i tak by to było tego samego wieczoru, nie? Tylko mi chodziło właśnie, że my, ja, znaczy ja wiem, to nie jest tylko, wiesz, że jest źle czy coś, tylko ja, ja właśnie myślałem, że my jeszcze nam gdzieś siądziemy, yy, i, i na przykład pogadamy o tym, przedyskutujemy to i o to wybaczanie, nasze poglądy, pewnie każdy będzie miał inne, a potem wyjdziemy i czy mimo różni-, różnicy zdań szarpniemy się na to wybaczenie.
Nie, ja wiem, ja wiem. I przedyskutujecie to, co, to, co ten... Hmm. No, mógłbym coś takiego zrobić, nie pomyślałem nad tym. Dobry pomysł, no ale no, może na następny raz.
No, zdarza się.
Kiedyś.
Nie będzie, już nie żyją wszyscy prawie.
Co nie znaczy, że...
Ja
Mo...
No mów, mów, Marian.
Nie, ja starałem się patrzeć na te, na te wersety z perspektywy właśnie Mateo i tego, co czuje i tej sytuacji, w której był, więc bardzo mi się podobają fragmenty, które wybrałeś, bo były mocne.
Mm.
Ja żałuję, że nie, że nie mogłem poczytać, że się Mateo zgłosi, zgłosił, bo ja nie, bo ja nie umiem czytać jako postać Patricio. I ja chciałem, ja właśnie
Nie, ka- każdy z was miał wykształcenie właśnie po to, żeby czytać. Właśnie mistrz Ezekiel was tego nauczył.
ale ja, ja, miałem, ja miałem napisane w historii, że ja umiem czytać, ale nie jestem w tym najlepszy.
Tak, tak. No bo Walentyna, Walentyna ci właśnie pomag- pomagała.
I ja właśnie chciałem, chci, chci, chciałem tak dukać, udawać. I mówię, kurde, że ten Marian się zgłosił.
<laughs> Szkoda,
Przepraszam.
A, po, a potem, a potem mistrz, to ja przeczytam, to ja przeczytam.
ale... Ech.
Słowo, słowo.
Mogłeś się sam zgłosić, to może ja przeczytam.
Nie, nie będę mistrzowi w słowa wchodził.
Jakbyś był pilnym uczniem, to byś się zgłosił.
No, tak jak się zgłosił Mateo.
Nie, zdąży, nie zdążyłem. Mateo mnie wyprzedził na zakręcie.
Bo, bo, nie, bo nie uważałeś.
<laughs>
Jakbyś uważał i słuchał tego, co mówi mistrz, to byś się zgłosił.
Przepraszam. Z... Zapatrzyłem się na Dantego, przepraszam.
No właśnie.
A Dante był wpatrzony w Walentynę, nie? <laughs> Ale nie, według mnie odgry-, odgrywanie tej posta- waszych postaci, które wam napisałem, świetnie, nie? Po prostu świetnie.
A jeszcze Walentyna mogłaby by kochać na przykład postać Prometeusza, jakby był taki łańcuszek.
<laughs>
No ale... <laughs> No ale Alberto ten tylko jedną miał miłość.
Wtedy byśmy przesko- przeskoczylibyśmy wtedy wątek yy, oświadczyn, ale... <laughs>
No cóż.
No, więc tragedia, dramat wyszedł piękny po prostu według mnie. Na początku była taka fajna sielanka, zabawa, śmiechy, chichy, a później wam na was zwaliłem to wszystko.
Mm. Czyli normalny wampir, słuchaj.
Ale...
Normalny wampir.
Tak, no, ale tak...
Nic nowego.
Roberto się tam o zwalenie na niego wcale nie obraża.
Ale ten... Jak ma, a się, jak ten Marian rzucił, y, znaczy się trochę mnie internet wywalił, więc nie byłem przy tym, ale jak wrzucił Dantego w, w obornik, to po prostu myślałem, że takie haha, śmieszne, śmieszne, a to jak w najlepszych fabułach wraca to i wytłumaczone jest
To, to było...
On...
motywacja postaci.
Dokładnie, ale to w ogóle jaka tam musiała być wielka dziura, że on tam zanurkował.
Dokładnie.
W ogóle.
Wiesz co, tam pewnie było gówna po kostki, a jak jeszcze się wrzuciły, przykryło go świniami.
No, to, to mogli go nie zauważyć. Zresztą wiesz, oni tylko wpadli, rozejrzeli się szybko, nie, nie zobaczyli go, to uciekli, nie? Poszli dalej.
Miałem nadzieję, że go jeszcze świnie pogryzą.
<laughs>
Myślałem nad tym, ale mówię, już nie będę aż taki drastyczny, nie?
A mogłeś.
Mogłem.
Mnie było tak szkoda Mateo po prostu przez całą sesję, jak tak, tak wtrącałeś takie y, uwagi i takie komentarze i ja to wyczułam, że za każdym razem jak jakieś uwagi do niego miałeś, to tak żeby taki przytyczek dać, że on, on nie jest doskonały, no zobacz
<laughs>
Mhm.
Walentyno, jaki on jest, no.
Według mnie to było pięknie.
Tak, tak, jak najbardziej.
Ja to wyczułam wszystko jako gracz, nie?
Wtoćka, wtoćkę. A przeczytać wam, mogę wam teraz przeczytać w sumie jego bio na temat relacji Dantego.
Okej.
Nienawidzi tego człowieka w dniu, kiedy spotkał go po raz, po, po raz pierwszy. Spotkanie miało miejsce w bibliotece, gdzie Walentyna zabrała go, aby poznał mistrza Ezekiela. Wtedy właśnie dowiedział się, że Walentyna z Dante są w sobie zakochani. Oczywiście Mateo robi dobrą minę do złej gry i udaje jego najlepszego przyjaciela, wspólnego kompana do nauk teologicznych i wypadów na miasto, czy to na wino, albo pomoc ubogim. Lecz tak naprawdę czujesz jedynie pogardę i chęć wbicia mu tasaka w głowę za dotykanie, przytulanie i całowanie Walentyny. Trzy wykrzykniki.
O kurde. To ja miałam
<laughs> Tak.
No, nie było łatwo.
ładny opis twój, że wiesz, nie mogłam się nic spodziewać, nie?
Mm.
Tada. No wiesz, przyjaciel z dzieciństwa, to czego się można spodziewać.
Mogłeś, jak leżał między tymi świniami, wbić mu tasak w głowę.
Ja mam
Wierz mi, wyobrażałem sobie tą scenę.
<laughs>
Sam chciałem wziąć te widły, żeby pokazać, że nikogo nie ma w tym gównie i tam podźgać go trochę.
ja mam tylko napisane
Zobacz.
Patrzcie, tam jest tylko gówno.
ja mam tylko napisane,
I, i, i
No.
że Walentyna zauważyła, że Mateo pragnie czegoś więcej, lecz nigdy nie była w stanie odwzajemnić jego uczuć, zwłaszcza że pokochała innego.
wtedy...
Gdy Mateo się o tym dowiedział, dał sobie spokój. Teraz cieszy się jej szczęściem i nie ingeruje w miłość między nimi.
<laughs>
<laughs>
No.
Pięknie odegrane, dlatego mówię, wyszło cudnie. No jest...
Więc ja tak wiesz, ale fajnie, że mój przyjaciel się cieszy moim szczęściem. <laughs> Nie mogłam reagować w ogóle nawet, mimo że widzę to jako gracz.
Ta. Jedyne co dzisiaj najgorsze, jedyne co najgorsze to było te problemy techniczne z, z mojej strony, no masakra.
Tak.
Trochę będziesz miał cięć.
Dobra, tam zdarza się, wpływu na to nie masz.
No, będę miał sporo.
Mhm.
No nie.
Dokładnie.
I jeszcze...
Ja miałem bardzo dziwny, ja miałem bardzo dziwny opis Mateo, natomiast wierny uczeń Ezekiela, gorliwy chrześcijanin, zawsze zjawi się, żeby pomóc innym w potrzebie. Można śmiało powiedzieć, że relacje między Mateo a Patricją były dobre. Zawsze uśmiechnięty i chętny do pomocy. Bardzo chętnie żartuje z Patricją, a po tym jak zaczęliście spotkanie u Ezekiela, nawet od czasu do czasu, i tu tego nie kumam czemu, wpadał do kuźni, żeby pomóc, nie oczekując niczego w zamian.
<laughs> Wiesz, przyjść i pomóc po prostu przy pracy, nie? Jako dobry chrześcijanin, wiesz.
Nie doszukuj się tutaj jakichś, wiesz...
Aha.
Nie, nie doszukaj się luczków takich
<chuckles>
Ja myślałem, że
prawdy, o których myślisz.
To ty sobie
<laughs>
to jest...
geja wymyśliłeś.
Ja myślałem, że on jest gejem i szuka gorącego pręta.
Nie, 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 nie. <laughs> Wytnie się to? To się wytnie? <laughs>
Ale ja
Możesz, możesz mi wierzyć, że oczy yy, Mateo były skierowane wyłącznie na Dantego, podobnie jak twoje.
<chuckles> Podobnie jak Walentyny.
Pro, Prometeusz, coś chciałeś powiedzieć.
też nie chciałem powiedzieć, że no tak, to ten mój koleś jest oczywistym zdrajcą, to po prostu, po prostu emituje z niego. Nie wiem, jak, jak ty mi go opi- jak ty, Alberto, opisałeś innym, ale zakładam, że pewnie wszyscy uważali go za buca, czy coś w tym guście. Ale to było właśnie dobre, ponieważ zupełnie odwracało uwagę od Mateo, od Mateo oraz Patricio kompletnie.
O to chodziło.
Więc Więc ten...
Dokładnie. Wszyscy kochali Dantego. Masz rację, Pols.
<laughs> Everybody loves Dante. <laughs>
Szczęśliwy człowiek.
Bardzo.
Zwłaszcza na końcu.
Co, co mogło pójść nie tak?
Ale mi jest go szkoda teraz, Boże.
Wszystko się, <laughs> wszystko się okazuje, mogło pójść nie tak.
A ulubioną piosenką Dantego było Mateo doesn't know. Na, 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 na.
O Jezu.
<laughs>
O kurde.
<laughs> Dobre, dobre.
O kurde.
Powiem tak, ta piosenka ma specjalne miejsce w moim życiu, bo ym, kiedyś, że tak powiem, w podobnej sytuacji ją usłyszałem. I, i tak, i w moim towarzystwie był taki żarcik, że Marian nie wie.
O.
Uuu.
Marian doesn't know.
Marian doesn't know.
No,
O ja, masakra, współczuję ci.
życie. E, ale tak, wyszło, wyszło super, intryga była naprawdę przednia. <laughs>
Także no, mi scusi. Jak to mówią. No i jeszcze jeden mój cel to się nie, nie spełnił, yy, że, żeby znaleźć Trubadura.
Otóż to.
Nie było gorącego pręta.
Nie było gorącego pręta. To mnie najbardziej, yy, najbardziej bolało.
Bolało to by cię, jakbyś znalazł.
A.
To prędzej, to prędzej jego, to prędzej jego.
Dobra, przepraszam, już pauzuję.
Dobra, e, ludziska, ja będę uciekał. E, muszę iść. E, dziękuję wam za super sesję, bawiłem się naprawdę przednio.
My też.
Oj.
Faktura przyjdzie pocztą.
Tak, dokładnie. To, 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 ja, to ja wyślę później ten, odpowiednią kwotę. <laughs>
Dobrze.
Rachunek za psychologa jak zwykle, e, znamy adres, także wiesz, <chuckles> będziemy in touch.
Tak, jak zwykle za, tak, zapłacę. To, to, to już jest, to już jest gra ze mną, jest w pakiecie, <laughs> tak, więc...
<laughs>
My to, my to powinniśmy mieć jakąś tą sesję grupową.
Dokładnie.
Terapia grupowa po wampirze od razu do, do specjalisty.
Wysłałem wszystkim ulotkę mojej małżonki i zapraszam serdecznie na terapię online.
Dobrze, dobrze,
Wizytówka.
<laughs>
wizytówkę wyślij.
Do, dobry wieczór, pani psycholog. My jak zwykle po sesji.
Dobrze, do, dobry wieczór pani Zajcefowa, my jesteśmy po sesji. <laughs> Truskawka.
A, a u kogo sesja? U Truskawka. Oj, <chuckles> proszę siadać, drzwi zamykać.
No i to plus sto. I cena plus sto procent. Pyk. <laughs>
<laughs>
To może z jakąś sesję grupową to taniej będzie.
O, w pakiecie taniej, słuchaj.
Tak, zrzuci, z, zrzuci, zrzuci się, będzie zawsze taniej, nie?
To nie A A, słuchaj. Tu nie ma
<laughs>
Najpierw, najpierw sesja R P G, potem sesja psychologa.
grupówek.
Prosta sprawa.
Tak jest.
Tak.
<laughs> Dobra, jeszcze raz wam naprawdę dziękuję i się słyszymy następnym razem, już tym razem na Cieniasach.
No, dwudziestego
Wstępnie dwudziesty siódmy, pamiętajcie.
Wstępnie dwudziesty siódmy, tak jest.
Ja jeszcze muszę potwierdzić, to jest
Okej.
To jest
poniedziałek, tak?
Tak.
wstępnie, poniedziałek.
Tak.
Poniedziałek.
Postaram się w przyszłym tygodniu zobaczyć, czy mogę.
Będziemy in touch, jasne.
No, jeszcze się zgadamy.
In, in touch.
In touch. Dobra, trzymajcie się ciepło.
Scotty da sento.
No, trzymajcie się.
Trzymajcie się.
Arrivederci!
Dziękuję też.
Ciao!
Arrivederci.
Ciao bella!
Ciao.
Ciao.
<laughs> Papa.
Spaghetti bolognese.
Pa.
<laughs>
Capricciosa.
<chuckles>
Lasagna. Dobra, hej. <laughs>
Hej.
Pa.